Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Sylwia Kocoń z Duch i Materii. Chciałam dzisiaj z Tobą porozmawiać o tym, jak nawiązać kontakt ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Także zaczynajmy. W obecnych czasach temat wewnętrznego dziecka myślę, że jest dosyć często już spotykany i poruszany. Ja również bardzo często w swojej pracy spotykam się z zapytaniami odnośnie tematyki wewnętrznego dziecka, ponieważ mam wrażenie, że jest to nie do końca zrozumiałe albo wokół tego są wytworzone pewnego rodzaju ograniczające nas wyobrażenia. Tak więc chciałabym tutaj w tym krótkim filmiku rozwiać wszelkie iluzje i obrazy, które w dalszym ciągu mogą w jakiś sposób trzymać Cię w ramach Twojego wyobrażenia i zaprosić Cię do tego, żeby otworzyć się na więcej, żeby tak naprawdę zaufać swojej intuicji i podążać za prostą, w cudzysłowie, praktyką, o której opowiem Ci w dalszym y, ciągu, w dalszej części tego filmiku. Tak więc czym jest wewnętrzne dziecko? Kim jest wewnętrzne dziecko? Dla mnie, w moim zrozumieniu, jest, ta, jest to ta część nas, która jest dla nas rdzenna, naturalna, z którą się po prostu urodziliśmy. Czyli jest to ta część nas, ta nasza podosobowość, charakterystyka, jakość, która jest wolna, spontaniczna, która lubi się bawić, eksplorować, doświadczać, która uwielbia przygody, która nie musi planować, kontrolować, oczekiwać, dlatego że jest wolna, jest w przepływie. Jest jak to dziecko, które po prostu doświadcza chwili obecnej i się nią cieszy. I tak samo jak kiedy pojawia się radość, całe jest radością, podobnie kiedy pojawia się w nim złość czy jakiś lęk, całe jest tym lękiem czy tą złością, jest w chwili obecnej. Co więcej, dla dziecka kreatywność wyraża się bardzo spontanicznie i naturalnie. To jest taki naturalny przepływ. Dlatego też każde dziecko ma jakieś swoje własne zainteresowania i po prostu za nimi podąża, nie zastanawia się, nie kalkuluje, czy to mu się opłaci, czy powinno robić coś innego, czy to mu wypada. Nie, po prostu to robi, jeżeli ma akurat ku temu sposobność i warunki i jeżeli ktoś z zewnątrz go w jakiś sposób w tym nie blokuje, nie hamuje. Więc teraz, mając tego świadomość, że mieszka w nas, żyje w nas, przyszła z nami na ten świat i zawsze nam towarzyszy, ta część nas, która właśnie cechuje się tą wolnością i spontanicznością, jest fontanną kreatywności i przepływu, i lekkości, i radości doświadczenia tego życia. Każdy z nas, nawet logicznie do tego podchodząc, chciałby się z tą częścią połączyć.
I dlatego też wiele, czy to programów rozwojowych, czy jakichkolwiek technik nawiązuje do tematyki wewnętrznego dziecka, ponieważ to tam jest ogrom tego, co jest dla nas naturalne. To tam kryją się nasze zapomniane tęsknoty, pasje, to, co kocha nasze serce, to, co daje nam prawdziwe zadowolenie. My chcemy się z tym połączyć. Ale ponieważ nasze wewnętrzne dziecko, czyli nasza dziecięca spontaniczność i radość była wielokrotnie blokowana i przekierowywana, nawoływana do tego, żeby zachowywać się w jakiś inny sposób, upominana, czy nawet karcona za to, że zachowuje się tak, a powinna inaczej. Myśmy przez cały szereg lat swojego dorastania nauczyli się, że coś nam się nie opłaca, coś jest niebezpieczne, że nie opłaca nam się być w tej spontaniczności, że należy korygować swoje zachowania i przyswajać te, które są społecznie akceptowalne, te, które nam zapewniają więcej bezpieczeństwa i miłości. I tak też weszliśmy w to życie. I teraz jako dorosła osoba funkcjonujemy z tego miejsca, gdzie tak naprawdę nie kieruje nas nasz rdzeń, ta część nas, która jest dla nas taka naturalna, unikatowa dla każdego z nas, ta, która sprawia, że kiedy nią po prostu jesteś, kiedy tak siebie wyrażasz w tym świecie, to jesteś w swojej naturalności, a to wiąże się z tym, że jesteś w takiej lekkości, w takim spokoju, w takim poczuciu spójności ze sobą, harmonii, zgodzie. Co za tym idzie, czujesz się dobrze, twoje samopoczucie jest dobre w większości czasu, towarzyszy ci zdrowie, witalność, motywacja, inspiracja, po prostu ci się chce. I teraz, żeby dokopać się, jakby w cudzysłowie dokopać się do tej części ciebie, czyli do tego wszystkiego, co ma w sobie tą twoją naturalność, ty musisz rozpoznać te wszystkie momenty, które nie są dla ciebie naturalne. I teraz jak je rozpoznasz? I tak naprawdę dochodzimy już tutaj właśnie do tego, jak nawiązać kontakt z tym, co nazywamy wewnętrznym dzieckiem. Otóż chodzi o to, żeby rozpoznawać chwile, żeby rozpoznawać momenty, w których doświadczasz pewnego rodzaju dyskomfort. Dlaczego? Dlatego, że dyskomfort nie jest po to, żeby robić ci na złość, czy ci przeszkadzać, czy cię tym bardziej jakoś tam jeszcze blokować, tylko jest to twój drogowskaz. Jest to sygnał dla ciebie, że robisz coś, co nie jest z tobą spójne, co nie jest w twojej naturze, co nie jest dla ciebie naturalne. Robisz to, ponieważ teraz nieświadomie wybierasz, żeby funkcjonować z lęku, a nie z zaufania, nie z miłości do siebie i do życia.
Więc jeżeli stawiasz się, jak to się mówi, do tego tematu, jeżeli chcesz nawiązać kontakt ze swoim wewnętrznym dzieckiem i żyć coraz bardziej z tego miejsca swojego naturalnego przepływu, łącząc z tym Twoją dojrzałą logikę i w ten sposób konstruując sobie życie, które daje Ci po prostu zadowolenie i spełnienie, Ty musisz wychwytywać te momenty, które sygnalizują, że nie jesteś w swojej prawdzie, że nie jesteś w swojej autentyczności. Nie ma nic prostszego tak naprawdę. Jeżeli tylko chcesz, jeżeli dokonujesz tego wyboru teraz, że od tej pory będziesz zauważać te chwile, to nie ma nic prostszego niż po prostu zatrzymywać się w tych momentach, kiedy czujesz jakiś wewnętrzny ścisk, kiedy czujesz, że jest jakiś dyskomfort w tobie, jakiś niepokój, że są jakieś obawy, że jest coś nie tak. My to czujemy w naszym fizycznym ciele. My to potrafimy rozpoznać. I teraz ten moment, kiedy ty czujesz ten dyskomfort, tutaj zaczyna się świadome nawiązywanie kontaktu z twoim wewnętrznym dzieckiem. Jak to robić? Otóż każdy moment, w którym uświadomisz sobie, że odczuwasz pewnego rodzaju dyskomfort, zatrzymaj się i uświadom sobie, że teraz jest ten moment, kiedy ty zaczynasz się kontaktować ze swoją malutką dziewczynką czy ze swoim malutkim chłopczykiem. I zacznij zadawać jej, jemu pytania. Tak jakbyś pytała dziecka. Zacznij zadawać pytania, jak się teraz czuje, czego potrzebuje, czego się obawia, za czym tęskni. Możesz to robić prowadząc taki wewnętrzny dialog, albo na początku będzie to monolog, bo w większości przypadków tak jest, że na początku to się wydaje takie absurdalne, co robimy. Jak to ja gadam coś do siebie, w ogóle nic nie słyszę, nie wiem, co mi w ogóle ma odpowiadać i jak, to jest dla mnie bez sensu. Na początku tak może być, dlatego że my nie mamy połączenia jeszcze z tą częścią nas i nie wyczuwamy tych subtelności, tego głosiku, który jest wystraszony i który się kuli i nie chce do nas na ten moment przemawiać, bo nam po prostu nie ufa. Więc my musimy to zaufanie w sobie, dla nas, dla naszej relacji, do której się teraz stawiasz, zbudować. I zaczniesz budować tą relację ze swoim wewnętrznym dzieckiem od momentu, w którym zaczniesz zwracać na, y, uwagę na te chwile dyskomfortu, zatrzymywać się i zadawać sobie wewnętrznie to pytanie. Jak się teraz czujesz? Czego potrzebujesz? Jak mogę Ci pomóc? Powiedz mi, chętnie Cię wysłucham. Niech towarzyszą temu również Twoje zapewnienia pełne czułości, tak jakbyś mówiła do małego dziecka. Jestem tutaj dla Ciebie. Słucham Cię, kocham Cię. Możesz mi wszystko powiedzieć. Jestem tutaj dla Ciebie.
I po pewnym czasie zaczniesz, być może będzie to przychodzić w formie myśli, czyli zaczniesz coś w sobie słyszeć i oczywiście umysł będzie do tego dokładać i kwestionować, a czy ja to dobrze słyszę, czy to są myśli, czy to jest głos dziecka, czy to jest moje myślenie. To wszystko będzie miało miejsce zapewne, ale w każdym razie zaczniesz mieć takie poczucie, że wiesz, o co tutaj chodzi, że wiesz, czego tak naprawdę w tym momencie się boisz, że wiesz, za czym tęsknisz. Zacznie ci się wynurzać to głębokie zrozumienie i to jest właśnie głos twojego wewnętrznego dziecka. I w tym momencie już tylko od ciebie będzie zależało, czy ty, mając świadomość tego, za czym tęsknisz, czego się boisz, czy ty weźmiesz to pod uwagę i na bazie tych już uświadomionych faktów, tej wiedzy, która się z tobie wynurzyła, z ciebie wynurzyła, tej wiedzy, która, którą wypowiedziało do ciebie twoje wewnętrzne dziecko, czy zaczniesz podejmować każdorazowe decyzje w swoim życiu. Coraz częściej i częściej, czyli wychodząc poza swoje ograniczenia, schematy, nawyki, wchodząc w lęk, który będzie zapewne odczuwalny. Czy zaczniesz pokazywać swojej wewnętrznej dziewczynce, że ją słyszysz, że się o nią troszczysz, że ją szanujesz, że ją kochasz, że uznajesz jej potrzeby i pragnienia? I to będzie ten moment, kiedy zaczniesz jej to pokazywać i udowadniać. Na początku oczywiście nie będzie tego ogrom w ciągu dnia. Może to będzie raz czy dwa, potem coraz częściej, kiedy zdasz sobie sprawę, że robisz w tym momencie coś, co nie jest z tobą spójne, że właśnie zgadzasz się na coś, czego, na co wcale nie chcesz się zgodzić, że właśnie mówisz coś, co widzisz, że mówisz z lęku, że, bo wypada to powiedzieć, ale tak naprawdę nie chcesz tego mówić, bo uważasz inaczej albo masz ochotę na coś innego. Zaczniesz wychwytywać te momenty i będą już pewne chwile w twoim dniu, w twoim życiu, kiedy ty będziesz zatrzymywać się i z uwagi na swoje wewnętrzne dziecko, na to, co jest dla ciebie naturalne, na to, czego ty naprawdę pragniesz, tak rdze, z rdzenia, z wnętrza siebie, ze swojego serca, ze swojej duszy, zaczniesz iść za tym głosem i dawać to sobie, dawać to wam i tak funkcjonować z tego miejsca w życiu, czyli zaczniesz wychodzić z lęku i wchodzić w działanie, w życie z zaufania i z miłości do siebie i do świata. I im częściej będziesz to robić, tym większa będzie w tobie klarowność tego, czego potrzebujesz, za czym tęsknisz, dlaczego teraz mówisz to, co mówisz, robisz to, co robisz. I coraz częściej będziesz też odważniej, chętniej wybierać siebie, wybierać to, co jest z tobą spójne. I w taki właśnie sposób ani się spostrzeżesz, być może będzie to ileś tam tygodni, być może miesięcy, a może nawet i lat, nikt tego nie wie. Dla każdego z nas jest to inny okres czasu, ale dla mnie się tak podziało i wiem, że tak się po prostu dzieje.
bo też konsultowałam to z wieloma osobami. Tak to się dzieje, że kiedy ty na początku, nie mając zaufania, wątpiąc, słysząc te wszystkie myśli, że to jest głupie, niewiarygodne i tak dalej, bezsensowne, ty mimo wszystko stawiasz się dla siebie. Wtedy, kiedy czujesz dyskomfort, bierzesz to jako drogowskaz i pytasz siebie wewnętrznie: kochanie, czego ty teraz potrzebujesz, za czym tęsknisz, jak mogę ci pomóc? Chcę cię wysłuchać, jestem tutaj dla ciebie. Czyli stawiasz się dla siebie i zapewniasz, że tu jesteś i będziesz i słuchasz. Kiedy ty to robisz, zaczynasz mieć większe i głębsze zrozumienie samej samego siebie. I to jest pewne, że tak się dla ciebie zacznie dziać. Po prostu będziesz coraz bardziej siebie czuć i nagle zdasz sobie sprawę, że kurczę, ja tego kiedyś nie widziałam, ja tego kiedyś nie czułam, ale teraz ja wiem, czego ja naprawdę chcę w tym momencie. Ja wiem, co daje mi zadowolenie. I tutaj chciałam jeszcze zaznaczyć dla umysłów, które podchodzą do tego sceptycznie lub są bardzo zlęknione, że to może zaskoczyć, zaszkodzić w jakimś sensie Twojemu codziennemu funkcjonowaniu, no bo teraz będziesz w swojej dziecięcej spontaniczności, to jak Ty będziesz funkcjonować w dojrzałym, dorosłym życiu, gdzie jest tyle zobowiązań i rzeczy, które musimy robić i żeby zadbać o siebie, o naszych najbliższych. Nie, to nie o to chodzi, żeby tkwić tylko w tym, ale żeby rozpoznać tą część i dopuszczać ją do głosu wtedy, kiedy chcesz, żeby mieć świadomość tego, co jest twoje, bo to tam kryje się to, co jest dla ciebie naturalne. I to tutaj zacznie wyłaniać się dla ciebie wiedza o tym, co ty lubisz robić. I potem, czy za tym pójdziesz, czy nie. Czy to zrobisz teraz, czy za jakiś czas, czy być może pójdziesz na jakiś kompromis i wybierzesz, żeby częściowo już to wdrożyć do swojego życia i zobaczyć, jak zacznie się wszystko rozwijać i układać. To już jest decyzja dla ciebie i to samo się zacznie układać. Ja nawołuję do tego, żeby zacząć słyszeć siebie i wdrożyć w to twoją dojrzałą część, twoją logikę. I mając świadomość tego, co jest z tobą spójne, co lubisz, co kochasz, do czego cię ciągnie, co jest dla ciebie naturalne, zacząć dokonywać świadomych wyborów tego, w co chcesz teraz wchodzić i coraz więcej dawać sobie przestrzeni na to, żeby właśnie być w tej naturalności. Bo kiedy ty się tym karmisz, kiedy ty się tym odżywiasz, kiedy sobie na to przyzwalasz, czujesz się po prostu fantastycznie. Czas gdzieś znika, mało co jest ważne, bo ty jesteś w tej chwili obecny, obecna teraz. I w tym momencie ty, można by powiedzieć tak metafizycznie, czy dziwnie nieco brzmiąco, ale w pewnym sensie zawyżasz swoje wibracje energetyczne, bo czujesz się coraz lepiej i lepiej. Więc automatycznie, zgodnie z metafizycznymi prawami, zaczynasz przyciągać do swojego życia coraz więcej doświadczeń, które dają ci kolejne i kolejne zadowolenie i spełnienie. I tak to się właśnie dzieje. Także kochanie, jak możesz nawiązać kontakt ze swoim wewnętrznym dzieckiem? Zatrzymuj się w momentach, kiedy czujesz dyskomfort i pytaj siebie, pytaj swojego wewnętrznego dzieciaczka, czego potrzebujesz, za czym tęsknisz.
Jestem tu dla Ciebie, kocham Cię i zawsze będę. I słucham. I potem słuchaj i obserwuj, co się w Tobie wynurza. A następnie dokonuj coraz więcej wyborów, które są z Tobą spójne, które szanują, uznają głos Twojego wewnętrznego dziecka, bo to jest ta część Ciebie, która wie i nie zdziw się, jak wiele zacznie się wyłaniać czegoś, czego doświadczałaś już w trakcie dzieciństwa, co było dla Ciebie takie naturalne, co lubiłaś robić. Może to będzie troszkę bardziej zmodyfikowane, przyjmie inną formę, ale niemniej jednak zaczniesz widzieć, że to, co robiłaś jako dziecko, nagle pewne jakości, charakterystyki tych zachowań, tych Twoich ulubionych zajęć, tego, jak wtedy byłaś z innymi dziećmi, jak się pokazywałaś, one zaczną się uzewnętrzniać coraz bardziej w tym Twoim dorosłym życiu i staną się Twoim ogromnym zasobem, bo to jest dla Ciebie naturalne. Tutaj kryją się Twoje talenty, Twoje pasje, Twoja miłość do Ciebie i do życia. Także życzę Ci absolutnie cudownych eksploracji i bliskiej relacji z Twoim wewnętrznym dzieckiem. Całuję, pozdrawiam. Mua. Pa, pa.